Jeden z czołowych samorządowców naszego miasta odniósł się wczoraj w mediach w swojej wypowiedzi do nas radnych z klubu Jana Zubowskiego. I tym samym niejako poczułam się odpowiedzialna za to, aby się do tego odnieść. I, i tym samym dzisiaj stąd moja, moje wystąpienie. W składzie rady jest dwudziestu trzech radnych, w tym piętnastu radnych z klubu wyborczego Jana Zubowskiego. Każdego z nas różnią, różni przede wszystkim wiek, poglądy oraz doświadczenie. Każdy z nas, startując w wyborach, wiedział dobrze o tym, że nie da sobie narzucić woli większości i tym samym podejmuje działania i decyzje indywidualnie, co niejednokrotnie przejawiło się w głosowaniach. Wielokrotnie pytaliśmy, pytamy i będziemy dopytywać, tylko po to, żeby mieć pewność co do swojej decyzji oraz mieć odpowiedź dla swoich wyborców, dlaczego tak zagłosowaliśmy, a nie inaczej. Nie idziemy po gotowe rozwiązania, ale poszukujemy swoich własnych rozwiązań. Być może nastąpiła nadinterpretacja z mojej strony, z czego z góry przepraszam. Natomiast faktem jest, że słuchamy wyjaśnień byłego prezydenta Jana Zubowskiego, ale również słuchamy też wyjaśnień naszego obecnego prezydenta, pana Rogaszewicza, i na spotkaniach i komisjach dyskutujemy, wysłuchujemy siebie nawzajem i wypracujemy wspólne wnioski. Nikt za nas tego nie robi. Ustawa o samorządzie gminnym gwarantuje nam prawo do tworzenia klubu i tym samym mamy przywilej do zaprezentowania swojej opinii. Nie chcę, aby mieszkańcy Głogowa postrzegali nas, jakbyśmy byli tacy sami, bo nie jesteśmy. Jako ludzie, jako radni, szukamy przede wszystkim swojej własnej, indywidualnej i niepowtarzalnej drogi. Każdy z nas indywidualnie odpowiada za swój głos przed swoimi wyborcami i każdy z nas bierze za swój głos pełną odpowiedzialność. I warto o tym pamiętać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.